Witajcie, kochani. Ja dzisiaj chcę powiedzieć krótko, ale chcę zostawić was z najważniejszą informacją do waszego życia. Wiecie, w tym kraju ludzie mówią, że wierzą w Boga. Zadaj sobie dzisiaj pytanie, czy ty wierzysz w Boga? I jeśli ty mówisz, że w Niego wierzysz, zadaj sobie kolejne pytanie. Czy ty Go znasz? Czy ty znasz osobę Boga, w którą ty wierzysz? Bo Bóg to nie jest jakaś fikcyjna, odrealniona postać. To jest żywa osoba, która chce w twoim życiu istnieć realnie. Bóg to nie jest ktoś, kto jest daleko od ciebie, kto chce pozostawać gdzieś za jakąś zasłoną, gdzieś w miejscu, w którym ty go nie widzisz i nie doświadczasz. Bóg to jest żywa osoba, której zależy na twoim życiu. Zadaj sobie dzisiaj pytanie, jeśli mówisz, że Go znasz, jeśli mówisz, że w Niego wierzysz, to zadaj sobie pytanie, jeśli twierdzisz, że Go znasz, to zadaj sobie pytanie, w jaki sposób ty Go znasz. Jak ty chodzisz z tym Bogiem w swoim życiu każdego dnia? Bo coś wam powiem, ludzie. Żeby kogoś znać, ja tu na przykład teraz stoję. Nazywam się Agnieszka Herchel. Przedstawiłam się wam. No i w pewnym sensie możecie powiedzieć, że już żeście mnie poznali, że mnie znacie. Ale to, że kogoś znamy, nie znaczy, że żeśmy go poznali, bo znamy w swoim życiu wiele ludzi. Z niektórymi nie mamy tak naprawdę na co dzień żadnej relacji, żadnego kontaktu, a mówimy, że ich znamy. To tylko ich znamy, ale nie jesteśmy w stanie poznać drugiego człowieka, jeśli nie mamy z nim prawdziwej relacji, po prostu każdego dnia. I tak samo jest z Bogiem. Jeśli ty mówisz, że wierzysz w Boga, a ty tego Boga tylko znasz, a nie poznałeś Go prawdziwie, to chcę ci powiedzieć, że nie jesteś w dobrym miejscu. Bóg kocha człowieka, ale Bóg swoją miłość do człowieka okazał poprzez Jezusa Chrystusa. Bóg tak ukochał człowieka, że sam wcielił się w postać człowieka i przyszedł na ziemię jako człowiek, jako Jezus Chrystus. Po co On tu przyszedł? Po co ten wielki, prawdziwy Bóg, który cię stworzył, zszedł na ziemię i stał się człowiekiem? Po co? Po to, żeby ci, człowieku, uświadomić, jak bardzo wartościowy i ważny dla Niego jesteś.
On oddał za każdego z nas, ludzie, swoje życie. On na siebie wziął wszelkie konsekwencje naszych win, naszego złego prowadzenia się, naszego życia byle jak, życia bez Niego. Nie dajcie się oszukiwać żadnej religii, nikomu, kto mówi, że Bóg jest od was daleko i że On w ogóle jest tylko osobą, która czeka, żeby cię ukarać. Wszelka kara spadła na Jezusa Chrystusa. Bóg sam na siebie samego wziął wszelką karę, na którą zasłużył człowiek po prostu. Jezus Chrystus na siebie wziął wszystko, co ciebie obciąża, człowieku. I jedyne, co ty teraz musisz zrobić, to po prostu przyjąć prezent, który Bóg dla ciebie ma. Tym prezentem jest ofiara Jezusa Chrystusa. Wiecie, Bóg naprawdę chce się o was troszczyć. Bóg naprawdę ma o was staranie. Bogu zależy na waszym życiu. Ale On dał wolną wolę człowiekowi i On bez decyzji człowieka, że tak, Boże, ja Cię chcę w swoim życiu, chcę z Tobą być każdego dnia. On nic nie zrobi w twoim życiu. On w ogóle nie zadziała. Bo to tak jak z drugim człowiekiem. Ty możesz, nie wiem, swojego przyjaciela, żonę, męża o coś poprosić, ale jeśli ta druga osoba nie będzie chciała, żebyś ty w jej życiu był, to ona po prostu z tobą nie będzie. Tak samo jest z Bogiem. Jeśli ty go w swoim życiu nie chcesz, to ten Bóg w twoim życiu po prostu nie będzie działał, bo ty mu związujesz ręce. Ludzie pytają, dlaczego tyle nieszczęść, tyle biedy, chorób, tyle potwornych rzeczy na świecie, to gdzie jest ten Bóg? Ale On jest, ludzie. On naprawdę jest i On naprawdę działa w życiu człowieka, każdego człowieka, który go sercem pragnie. Tu jego nie ma w jakichś religijnych rytuałach, w jakichś, kurde, zdrowaś Mario i tym podobnych regułkach, formułkach. To w ogóle nie tak, nie dajcie się oszukać. Bóg nie chce, żebyście milion godzin spędzali na kolanach, nie wiem, w worze pokutnym chodzili. To w ogóle nie o to chodzi. On patrzy na serce. To jest naprawdę dobry ojciec. Ale to tak jak macie, ci, którzy macie już dzieci, wiecie, że wy możecie swojemu dziecku mówić to i tamto, ale jak ono was nie chce słuchać, mimo że chcecie dla niego dobrze, to ono i tak idzie swoją drogą i to się często kończy tak, że po prostu popełnia błędy i wpada w jakieś różnego rodzaju niefajne sytuacje. Tak samo jest z Bogiem, który jest Ojcem, dobrym Ojcem.
Jeśli człowiek go nie chce w życiu, to go po prostu nie doświadcza. Ale jeśli ty tylko sercem do niego zawołasz, sercem, nie jakąś formułką, nie jakimś klepaniem pacierza, tylko po prostu w relacji, jak osoba z osobą. Boże, wierzę w Ciebie, ale Cię nie znam. Co to znaczy mieć relację z Tobą? Pokaż mi to. Pokaż mi to, jak to jest z Tobą być każdego dnia. Wiecie, z Bogiem się rozmawia po prostu, tak jak ja teraz do was mówię. Po prostu do Niego się mówi. Ludzie często mówią, no, mam mówić do Boga, ale co ja mam mówić w powietrze? Skąd ja wiem, że On jest, jak Go nie widzę? Wiecie co, wielu rzeczy nie widać. Nie widać fal radiowych, a one są. To, że czegoś nie widać, nie znaczy, że tego nie ma. Wirusów gołym okiem też nie widać, a cały świat zwariował na punkcie koronawirusa. Ludzie wierzą w coś, czego nie widzą. Jakie masz dowody na istnienie tego, że ten wirus w ogóle jest? Że jest cokolwiek, jakakolwiek choroba, której załóżmy nie widać od razu. Bóg jest duchem. To jest osoba, ale to jest osoba, która jest duchem. To, że go nie widać, nie znaczy, że go nie ma. On jest bardziej prawdziwy niż ty sam, człowieku, który się widzisz, dotykasz, który się czujesz. Jest realny bardziej niż wszystko, co widzicie. Wiecie, ja naprawdę chciałam kiedyś być bardzo zakonnicą. Ja chodziłam 24 na dobę, praktycznie spędzałam czas w kościele. Odprawiałam wszystkie te rytuały, różańce, modlitwy, cuda na kiju generalnie. Ale to w ogóle nie wprowadzało mnie w miejsce mojego życia, które tętniło życiem po prostu. I dopiero kiedy ja zrozumiałam, że Bóg jest po prostu zainteresowany prawdziwie moim życiem i że On chce mieć ze mną po prostu relację, że to jest jedyne, na czym Mu zależy tak naprawdę. Nie, żebym ja klęczała godzinami, chodziła na jakieś pielgrzymki, tylko po prostu mówiła do Niego jak do dobrego przyjaciela. On mi towarzyszy każdego dnia i wy też tak możecie. Możecie doświadczać mocy w swoim życiu. Niezależnie od sytuacji, w jakiej się w danym momencie znajdujecie. Nie musicie być przytłoczeni, przygnębieni. Ratunkiem dla każdego człowieka jest Jezus Chrystus. Wystarczy przyjąć Jego ofiarę, uwierzyć w to, uwierzyć po prostu sercem, że On za ciebie umarł, że On na siebie wziął wszelkie konsekwencje twoich grzechów, przeszłych, obecnych, przyszłych, że On jest żywy i prawdziwy, że zmartwychwstał. Wystarczy w to uwierzyć.
I kiedy w to uwierzysz, człowieku, kiedy przyjmiesz to sercem i wyznasz ustami, że Jezus Chrystus jest twoim Panem, będziesz zbawiony. Zobaczysz, że na twoje życie zstąpi moc, bo Bóg jest mocą, On jest siłą. Ale nic się nie wydarzy, jeśli ty do Niego nie zawołasz. Nic. I w jakimkolwiek miejscu jest twoje życie, nawet jeśli ci się wydaje, że ono jest poukładane, że wszystko ci dobrze idzie, bo i tak może być, że masz dobrze po prostu w życiu. Ale wszystko, co nie jest zbudowane na skale, którą jest Chrystus, to są zamki z piasku. To prędzej czy później, w takim czy innym momencie życia, to się po prostu wali, bo bez Jezusa Chrystusa nic nie jest trwałe, ludzie. Nic. I ja nie wierzę w to, jak ktoś mówi, że nie odczuwa pustki, żyjąc w oddzieleniu od Boga, bo to jest nieprawda. Ludzie sobie łatają emocjonalne dziury różnymi rzeczami w tym świecie. A czemu to robią? Bo sobie nawet może nie zdają sprawy, że noszą w sobie pustkę, której nic i nikt nie jest w stanie wypełnić poza Bogiem. Ja chcę was zostawić z tą myślą, żebyście sobie zadali pytanie, czy wierzycie w Boga, a jeśli mówicie, że wierzycie, to czy Go znacie? Bo jeśli tylko mówicie, że wierzycie, to pora, żebyście Go po prostu poznali. Serce do serca, po prostu. Zapragnęli Go sercem. I to wystarczy. Amen.